Mam nadzieję, że kamera złapała ostrość. Cześć, słuchaj tego dźwięku. Mam nadzieję, że pamiętasz jeszcze monitory kineskopowe. Jak nie, to trzymaj się mocno. Uwaga, uruchamiam L G Flatrona. Niezłe jebnięcie, co? Dobrze. Niech nam się uruchomi. O, mamy piękny wygaszacz ekranu. Za chwilę dojdę do wygaszacza ekranu. Ale może na początek powiem króciutko, czym jest y, kineskop. Oczywiście po szczegóły zapraszam do Wikipedii, bo to nie o to chodzi. Chodzi tylko o to, że jest to działo elektronowe. Katoda wytwarza elektrony, elektrony są przyspieszane i formowane w wiązkę. Wiązka jest odchylana przez cewki i następnie wiązka uderza nam w luminofor, powodując jego świecenie. To jest tak w dwóch zdaniach. Ale co ciekawe, właśnie. Dobra, chcę teraz zobaczyć moje pole. Spójrzcie, jakie to jest długie. To jest czternastocalowy telewizor. O telewizorze opowiem, kiedy będę omawiał Amigę, ponieważ Amigi w znakomitej większości były podpinane do telewizorów. Ale dzisiaj skupię się tylko na samym ekranie kineskopowym, dlatego ten L G Flatron mi wystarczy. Skoro cewki odchylają wiązkę elektronów, to było kiedyś w gorszych monitorach, ten jest całkiem, to jest jeden z ostatnich wypustów L G, jest, to jest bardzo dobry monitor kineskopowy, jeden z najnowocześniejszych. No tu jest Sony trynitron, co prawda jeszcze na walcu, ale też bardzo nowoczesny. Nawet jak na współczesne standardy, bo już lepszych kineskopów się nie robi. E, miały taką wadę, że w polu magnetycznym pojawiały się przebarwienia. I na przykład jeżeli monitor miał głośniki bardzo blisko ekranu, to magnes z głośnika potrafił powodować przebarwienia. Tak jak ja tutaj teraz robię, ponieważ ten magnes odchyla nam wiązkę elektronów i powoduje, że uderzają one nie tam, gdzie powinny. Gorsze jest, oprócz tego, że zniekształca nam się obraz, to był jeszcze jeden mankament, ponieważ jak nam się tutaj w środku jest siatka perforowana. W Trinitronie są, yy, mm, jak to się nazywa? Pionowe druty. Mm, o Jezu, siatka szczelinowa. O, tak ją można nazwać. Po prostu są szczeliny. Tutaj jest perforowana siateczka. I jak ona nam się namagnesuje, to potem zostaje taki siny kolor na ekranie. Na całe szczęście można to rozmagnesować. Ja nie znam sposobów rozmagnesowywania. Co za trudny wyraz. Rozmagnesy... Odmagnesowania. Natomiast yy, pewnie na kamerze tego nie widać, ale tutaj zrobiła się taka sina plama. Można ją tym magnesem zetrzeć. To jest zabawa na kilka minut, ale da się, da się sprawić, że ten obraz wróci do normalności.
Dalej, ponieważ to jest działo elektronowe, to nie wiem, czy wiesz, ale kineskop wytwarza promieniowanie rentgenowskie. Na całe szczęście dla użytkownika to promieniowanie jest bardzo malutkie, w zasadzie jest znikome, nie ma go. Tutaj jest bardzo gruba szyba. Naprawdę, nawet ten monitor tutaj w transporcie, kiedy do mnie jechał, musiał zostać pierdyknięty, bo jest pęknięcie. Ta szyba jest pęknięta z przodu. Oprócz tego jest jeszcze ta siatka metalowa i tak dalej, to znaczy ta blacha, która nam formuje wiązki, bla, bla, bla. Ale natomiast dla osoby siedzącej z tyłu to promieniowanie już mogło być znaczące. Mogło spowodować chorobę takiej osoby. Dlatego nigdy nie wolno było pracownikom w biurach siedzieć za monitorem, chyba że zastosowało się właśnie specjalny ekran. Tu mam nadzieję na zdjęciu, mam nadzieję, no przecież to ja robię ten film. Tu na tym zdjęciu pokazuję taką przykładową blachę. Ona kosztuje kilka stów, ale w stu procentach chroniła właśnie przed promieniowaniem rentgenowskim. Takie blachy mogliście kiedyś widzieć w urzędach albo w bankach. Stały właśnie za monitorami po to, żeby petenci nie byli napromieniowywani. Nawet jeżeli to promieniowanie było bardzo malutkie, to było. Wiem, że wszyscy czekają, aż sobie tą łyżkę wbiję w oko, ale to się nie wydarzy. Lata praktyki. Okej. Może... O. Jak widzicie, to jest potężne pudło. Nawet ten czternastocalowy telewizorek waży chyba ponad trzynaście kilo. To jest L G siedemnaście cali i powiem wam, to nie jest L C D. Tak jak tu. Nie podniesiecie go dwoma palcami. Nawet jedną ręką tego nie podniesiecie. Nie dlatego, że nie potrafisz podnieść dziesięć kilogramów jedną ręką czy dwudziestu, ale dlatego, że nie da się go złapać. Dlatego yy, jak pracowałem w sklepie komputerowym, to w zasadzie rzadko się zatrudniało kobiety, albo wcale się nie zatrudniało kobiet, właśnie dlatego, że trzeba było dźwigać ciężkie monitory. To jest siedemnaście cali, które waży prawie piętnaście kilo, a dwudziestojednocalowy Sony trynitron, ja nie pamiętam ile ważył, ale to było grubo ponad dwadzieścia kilo i to jeszcze była potężna kobyła. Więc naprawdę trzeba było mieć chwyt, żeby to złapać i postawić na półce, żeby klient mógł sobie obejrzeć i wymacać. Kolejna ciekawa cecha monitorów kineskopowych. W tej chwili, jak mamy ekran L C D, to każdy punkt jest idealnym kwadracikiem. Jeden punkt od drugiego jest jak odcięty nożem. Nie ma żadnego problemu, żeby zapalić pojedynczy kwadracik i będzie świecił się tylko ten jeden malutki kwadracik, ten jeden malutki pikselek. Natomiast w kineskopie nie było to możliwe, ponieważ jak luminofor się rozświetlał, to rozświetlał się też troszeczkę na boki. Ciemniej, ale również.
Jakie były tego konsekwencje? Nie było potrzebne wygładzanie czcionek, jak w Windowsie, gdzie pamiętam, że jeszcze niedawno musiałem kalibrować czcionki, żeby jak najlepiej wyglądały na ekranie L C D. Na kineskopie nie było tego problemu, bo kineskop po prostu przez to, że luminofor się rozświetlał mm, nierównomiernie, to wygładzanie pojawiało się samo. Właśnie dlatego trzymam tutaj tego Wietkonga. Niestety tylko wam opowiem, ponieważ udało mi się zainstalować na laptopie, no ale się nie uruchomił. O co chodzi z tym Wietkongiem? Akurat w Wietkonga grałem sobie w czasach, kiedy przesiadałem się z kineskopu na L C D. I to był dla mnie szok, ponieważ na kineskopie w deathmatchu grało się świetnie po sieci. Mundury tych żołnierzy były w barwach kamuflażu mm, dżungli. No i dżungla też miała kolory dżungli. Więc właśnie przez to rozmywanie, przez to, że te krawędzie wszystkie delikatnie się rozmywały, były zblurowane, tak to nazwijmy w cudzysłowie. To nie do koń-, to nie do końca było to. E, powodowało to, że ci żołnierze na tle dżungli byli po prostu niewidzialni. No ale właśnie, to było na kineskopie. Jak przesiadłem się na L C D, okazało się, że wszyscy żołnierze są jak nożem odcięci od tła i po prostu cała gra straciła swój urok. W momencie, kiedy faktycznie byli żołnierze, gdzie trzeba było ich wypatrywać, wypatrywać ruchu w tej dżungli, to było zajebiste. Ale kiedy ci żołnierze się odcinali po prostu jak nożem od tła dżungli, to, to ja ich widziałem zawsze. Nie było żadnego elementu zaskoczenia. I to było słabe? Słabe. Właśnie dlatego teraz wprowadza się jakieś, znaczy nie teraz, już od dawna się wprowadza te wszystkie antyaliasingi i inne rzeczy. Właśnie po to, żeby wygładzić te krawędzie, żeby to było jakieś ładniejsze. Co więcej, ponieważ to są stare kineskopy, stare gry, to te stare gry nie wyglądają tak, jak teraz oglądacie je sobie na YouTubie. Bardzo wielu YouTuberów właśnie pokazuje wam gry sprzed lat, nie na kineskopie, tylko na ekranach L C D. Przez różnego rodzaju przejściówki, flickery, czy jak, nie wiem, jak oni się tam nazywają, ale to nie jest ten sam obraz. Te gry na telewizorach wyglądały znacznie lepiej niż na L C D. W tej chwili na L C D-kach, tak jak na wielu kanałach YouTube'owych, i strasznie mnie to denerwuje, pokazuje się gry sprzed kilkudziesięciu lat i widać te wielkie piksele, po prostu piksele, które wybijają oczy. A to nieprawda jest. To wcale tak nie wyglądało. Będę wam to pokazywał, jak uruchomię Amigę, bo już tutaj leży sobie na stole, ale jeszcze czekam na osprzęt do niej i przede wszystkim dyskietki, ponieważ nie chcę korzystać, znaczy pewnie będę zmuszony i tak, i tak, ale nie chcę korzystać z jakichś dodatkowych urządzeń, które przyspieszają, z jakichś compact flashy, U S B, Goteków czy innych rzeczy, właśnie po to, żeby wam pokazać, jak długo trwało wgrywanie gry na Amigę, jak ta stacja dyskietek zgrzytała, Jak długo to trwało, kiedy się miało jedną stację? Jak to rzęziło i w ogóle jakie to było... Miało swój urok. Przepraszam. Ale to będę, właśnie wtedy będę mówił o telewizorku, ponieważ stare komputery podpinało się do telewizorów. Mało kogo było stać nawet na najtańsze monitory Philipsa czy Commodore'a. I wiecie co? Na telewizorze był lepszy obraz. Jednak te monitory nie tylko były tanie, ale obraz był naprawdę straszny. Opowiem wam, jak, jak, jak <laughs> będę robił odcinek o Amidze. Czy o czymś zapomniałem? A, wygaszacze ekranu. No właśnie, po cholerę są te wygaszacze ekranu. Teraz na telefonach mają ludzie wygaszacze ekranu. Pewnie ty też masz. Na komputerze też pewnie masz wygaszacz ekranu. No i główną rolą wygaszacza ekranu w tej chwili jest mm, sprawienie, żeby zablokował się ekran i żeby ktoś nam nie podpatrywał, co tutaj na ekranie się dzieje, kiedy nas nie ma. Na nowych telefonach wygaszacz ekranu ma jeszcze, powiedzmy, dodatkową funkcję, że zmniejsza pobór energii. Znaczy nie wiem, czemu ten telefon nie blokuje się od razu, bo biorąc telefon do ręki, on się odblokowuje, no ale wygaszacze zostały, taka tradycja. Ale po co tak naprawdę były wygaszacze ekranu? No włącz już ten wygaszacz, no co chwilę mi włączasz, a teraz akurat kiedy mówię o wygaszaczach, to nie włączasz. A, dobra, przestawmy na minutkę. Proszę bardzo. Cyk, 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 cyk. Podgląd. Najsłynniejszy wygaszacz ekranu rurociąg. Chodziło o to, że na ekranie, na którym wyświetla się cały czas ten sam obraz, wypalały się tak zwane duszki. Czyli w elementach jaśniejszych szybciej wypalał się luminofor niż w elementach ciemniejszych. Znaczy tam, gdzie wyświetlał się obraz jaśniejszy, wypalał się szybciej niż tam, gdzie było ciemne. I właśnie takie wygaszacze ekranu miały sprawić, że luminofor miał się wypalać równomiernie. Oczywiście to trwało latami, to wypalanie luminoforu, ale na przykład tutaj e, wyświetla się Wam w tej chwili ekran z konsoli do grania. Jak widać, jest to Pac-Man. I mimo że ekran leży sobie na dechach, to nadal widać mapę z gry. To jest właśnie wypalony luminofor. I żeby tego uniknąć, żeby się wypalało równomiernie, wprowadzono wygaszacze ekranu. Czyli coś, co miało nam w założeniu chronić właśnie ten luminofor. Oczywiście przy tak nowoczesnych ekranach jak flatron znaczenie było tego już dużo mniejsze, tak? A w ekranach L C D to już w ogóle nie ma żadnego znaczenia. No chyba że w OLEDach. W OLEDach wygaszacze mogą się jeszcze przydać.
No i to byłyby takie najważniejsze rzeczy dotyczące właśnie kineskopów. A, jeszcze jedna poważna wada kineskopu. Znaczy, to może najpierw powiem o zalecie. Wada niech sobie poczeka na koniec. Zaleta jest taka, że nie ma czegoś takiego jak kąty patrzenia, tak jak mamy w ekranach L C D, że kupujemy sobie telewizor czy monitor i tam jest napisane, pod jakim kątem trzeba patrzeć, żeby mieć te kolory naturalne czy rzeczywiste. W kineskopie nie ma tego problemu. Nieważne pod jakim kątem sobie na niego patrzymy, kolorki i tak zawsze są dokładnie takie same. Nawet powiem więcej. Kolorki z ekranu kineskopowego w ogóle są piękne. Są dużo ładniejsze niż na wielu ekranach. Nie, są ładniejsze niż na wszystkich ekranach L C D. Oczywiście na jakichś O L E D-ach czy jakichś super nowoczesnych ekranach. Nawet nie wiem, jak one się nazywają, bo już dawno przestałem śledzić nowoczesne technologie. Rzeczywiście ten obraz może być ładniejszy. Ale w porównaniu z ekranami L C D wygrywa. No dobra, to wszyscy czekają na wadę, tak? Otóż ten ekran już jest pokryty jakąś powłoką antyrefleksyjną. Ale, jedno, ale i tak jestem pewny, że widać w tej chwili tam firanki w pokoju, e, widać kamerę, widać pewnie światło, które się świeci. Jestem pewny, że nawet ja widzę to światło, pomimo tej całej powłoki antyrefleksyjnej. W ekranach kineskopowych wszystko strasznie się odbijało. Po prostu jak w lustrze. Jeżeli było jakieś światło zza pleców, nie dało się na tym pracować, nie, bo nie, naprawdę bardzo to przeszkadzało. A jeżeli grało się w jakieś gry horrorowate, czy w jakieś trzy D, czy coś, co się działo w ciemności, to, to nie tak, że to przestawało być w ciemności. To po prostu wszystko stawało się niewidoczne. Trzeba było sobie zaciemniać szyby, zaciemniać pokój, żeby dało się w takie gry grać. Dokładnie tak samo oglądanie na przykład filmów, które dzieją się w ciemności, nie wiem, jak Terminator jedynka, dwójka w sumie też, tylko tak do połowy. No okej, wiecie, o co chodzi. Alien. Tych filmów przy świetle dziennym nie dało się oglądać. Po prostu. Hmm? Uda się drugi raz? Przerażający dźwięk. A, pokażę wam ostatnią sztuczkę. Tak jak mówię, o telewizorze będę opowiadał później, w kontekście Amigi. Ale patrzcie na to. Pstryku. Pstryk.
No, halo? Ja wiem, że w tej chwili wyświetlenie obrazu Windowsa na telewizorze nie jest niczym niezwykłym. Podpinamy H D M I i w zasadzie telewizor jest traktowany jak monitor. Natomiast tutaj... O Jezu, jak to się... Słyszysz ten dźwięk, jak to się elektryzuje? Normalnie aż wszystkie włoski mi stoją na ręce. Natomiast yy, tutaj ten telewizor jest podłączony przez złącze scart. I dwadzieścia lat temu i wcześniej to był bardzo duży problem, ponieważ nikt nie czuł potrzeby podpinania komputera pod telewizor, więc nie istniały przejściówki, nie istniały złącza, nie istniały kable. Jeżeli komuś bardzo zależało, to musiał taki kabel sobie skonstruować samemu. Tylko nie wiem, po co miałby to robić, bo naprawdę tu nie da się niczego czytać. Ten telewizor pracuje w palu i jeżeli dobrze pamiętam, to rozdzielczość w palu to jest sześćset na... Nie, osiemset na sześćset pięćdziesiąt dwa. Jeżeli się mylę, to zaraz tutaj poprawię, e, gdzieś wyświetlę, jaka jest poprawna rozdzielczość. W palu i w sekamie chyba była taka rozdzielczość. I tu się nic nie da przeczytać. A, kolejna zaleta ekranu kineskopowego. Można było w niego pierdolnąć i on się nie zepsuł, nie rozlał się. I nie przejmujcie się, to nie jest tak łatwo rozbić ten ekran. Kiedyś te ekrany w środku były próżniowe, więc rozbicie tego ekranu powodowało całkiem niezłą eksplozję. Gdyby komuś to wybuchło w twarz, to trup na miejscu. Później chyba to się zmieniło, ale naprawdę nie będę, nie, nie chcę się wdawać w szczegóły, bo naprawdę nie pamiętam. A! Jeszcze jedno. Powiedziałem, że tu jest maskownica szczelinowa, prawda? Popatrzcie na to. Nie wiem, mam nadzieję, że uda mi się uzyskać ten efekt. Sioflatron. Ponieważ to są szczeliny, więc jak w niego uderzę, obraz powinien zacząć drgać. A w ogóle ciekawy efekt, nie? Sio. Uwaga. A nie. Słabo widać. To jest malutki. Na ekranie dwudziestojednocalowym takie uderzenie powodowało falowanie całego ekranu. Tutaj tego nie widać na telewizorze. Jest tylko pojedynczy, cieniutki drucik, który trzyma te wszystkie pionowe druciki w kupie. Właśnie po to, żeby nie drgały. W dziewiętnasto i więcej calowych były już takie dwa poprzeczne druciki. I na monitorach to było cholernie wkurzające, ponieważ cały obraz był żleta, ale przez środek ekranu biegły dwa druty, które po prostu jak ktoś raz zobaczył, to już je widział zawsze. Dobra, tym radosnym akcentem ostatni łyczek i trzymajcie się, do następnego. Hej!